Cześć, witajcie. Chyba to już będzie czwarty lub piąty odcinek na moim kanale z otwierania paczek. Dzisiaj przygotowałem dla Was edycję limitowaną F.I.S.T na PS5. Sama paczka no, nie jest zbyt wielka, a zamówiłem edycję limitowaną, więc w środku powinna znajdować się gra, steelbooks, naklejki, ścieżka dźwiękowa. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w środku. Przepraszam, że dzisiaj za taką formę, ale jest ze mną niezależny nożyk, białe rękawiczki i do otwierania się szykuje. Dzisiaj zbytnio nie miałem inaczej formie się przygotować, dlatego, bo zgubiłem swoją podstawkę i nie miałem jak nagrać do Was od przodu, więc muszę od boku, tak jak zazwyczaj nagrywam. Trudno to otworzyć, bo taśmą jest, znaczy klejem jest strasznie sklejony od środka. Ale za chwilę powinniśmy się dostać do środka. Dobra, sprawdźmy, co czeka na nas w środku. Paczkę sobie gdzieś odłożymy z boku i od razu ukazuje nam się pięknie opakowane pudełko Limited Edition F.I.S.T. To jest chyba gra RPG, która miała premierę 7 września tego roku. Zamówiłem ją z Media Expert za około chyba 150 zł. I zobaczmy, jak to wygląda w środku. Później wiadomo, zapakuję to do protektora osobiście, już nie nagrywając, bo składanie protektora trochę czasu zajmuje. Dobra. Taśma już, folia jednorazowa już zeszła. Właśnie się klei do rękawiczek. Okej.
Czyli od razu dostaliśmy grę w samym steelbooku. Pewnie w środku. Ok. Steelbook będzie później. Teraz jeszcze przejdźmy do naklejek, tak jak mówiłem. Są. Dokładnie 6 sztuk. Czy w środku coś jeszcze jest? Tak. Są właśnie te obrazki. Chyba z jakiejś lokalizacji w tej grze. Za chwilę dokładnie pokażę z przybliżenia. W ilości też 3 sztuk. Nie wiem, do czego miałbym sobie to wykorzystać, ale myślę, żeby położyć fajnie na ścianie lub do pudełka, to fajnie to będzie wyglądało. To jakieś metro takie ze złomowiska. Jakiejś władzy chyba baza. Mógłbym stwierdzić. Myślę, że jako pierwsza seria to możliwe, że właśnie pojawi się F.I.S.T. Postaram się jak najszybciej nagrać odcinek z tego. Sam pudełko się prezentuje tak i przejdźmy do tego, co chyba najbardziej wszyscy czekali i również ja, czyli Steelbooks. Prezentuje się dokładnie on tak. Wszystko naprawdę robi ładny efekt. Jeszcze ma taki, tego dokładnie nie widać, ale pod światło są tu takie odjaśnione części. Okay. Przejdźmy do otwierania w środku. Jak zostało zapakowane, jak wygląda. Ok. Czyli sam Steelbox w środku prezentuje się dokładnie tak. Kodu nie będę pokazywał. Na darmowe, nie wiem na dokładnie na co to jest, a na muzykę z tej gry. Gra sama się prezentuje tak. Jeszcze postaram się wyjąć rzeczy z środka i pokazać dokładnie, jak wygląda Steelbooks ze środka.
W środku chyba znajduje się jedna gra, z tego co widzę. Tak. A sam Steelbooks prezentuje się dokładnie tak, od środka. Są tu jakieś dwie postacie, chyba jedna to jest główny bohater tej gry. A druga to... Trudno mi stwierdzić. Ale pewnie też się będzie pojawiała w grze. Okej. Myślę, że na dzisiaj to już będzie tyle. Odcinek jeszcze planuję z otwierania głównie paczek 1. Będzie on też z Allegro. Jedna to jest coś typu Souls-like. Więcej odpowiem w następnym odcinku. I w sumie chciałem podziękować za wszystkie subskrypcje, za wyświetlenia. Dziękuję za takie miłe odzewy. No ja się z wami żegnam i do następnego.